Cześć wszystkim! Dzisiaj nadszedł ten piękny, wyczekiwany dzień od kilku lat, o którym marzyłam. Opowiem wam w tym filmiku pokrótce, co się podziało, co się zmieniło i co będziemy dzisiaj robić. To się dowiecie za chwilę.
1, 2, 3,
A więc, czekając na kuriera i wiedząc, że w dniu dzisiejszym się u mnie zjawi, postanowiłam wyciągnąć komputer, wyciągnąć wszystkie komponenty z niego, wyczyścić go bardzo porządnie i przygotować do operacji, że tak się zaśmieję nawet. Pewnie zapytacie, co kurier mi przywiózł. Otóż zaraz wam pokażę. A w paczuszce od kuriera znalazły się takie rzeczy jak Kingston Fury Renegade. Mamy 16 giga w dwóch kościach po 8 giga. Nowa płyta główna Republic of Gamers B550F Gaming oraz tymczasowe chłodzenie Fera 5 od Endorfy. Zapytacie pewnie, co będzie się działo jako serduszko tego całego sprzętu. A jest to AMD Ryzen 9 5900X, który już jest ze mną od prawie roku i czekał na resztę podzespołów. Do tego będzie nałożona jedna z lepszych past, przynajmniej według mojego uznania, Thermal Grizzly Kryonaut. I ze starego sprzętu, poza tym, że zostaje właśnie wspomniana obudowa, zasilacz i dyski, również zostaje ze mną grafika. Jest to poczciwy GTX 970, który jest już ze mną troszkę czasu i póki co na nic innego go nie wymienię. Może z biegiem czasu pojawi się jakiś RTX. Byłoby miło. Zobaczymy, co czas przyniesie. Dobra, bez zbędnego gadania, weźmy się za rozpakowanie, bo pudełka to pudełka. Także zacznijmy od pierwszej części, którą będzie płyta główna, ponieważ jest jednak największą rzeczą i najbardziej potrzebniejszą według mojego uznania. Pudełeczko sobie odłożymy na bok.
Jest i nasza płyta główna. Nie lubię nalepek. <laughs> Kości RAM. Postanowiłam wziąć Kingstony RGB, żeby jednak coś tam się jeszcze też dodatkowo świeciło. Mamy oto dwie piękne kosteczki, które będzie można za chwilkę zamontować w naszym komputerze, a dokładnie w naszej płycie głównej. O. Również naklejeczka. Proszę bardzo. Przed ostatnią rzeczą jest chłodzenie, które tutaj mamy od Endorfy. Jest to Fera piątka. O, ciężkie troszkę, nie ukrywam. W którym znajdziemy radiatorek. Jest i wentylatorek. Wzięłam standardowy, nie będzie się świecił. I wiadomo, plecki i wszystko to, co potrzeba do montażu naszego chłodzenia na płycie głównej. I ostatnią rzeczą, którą również rozpakuję i położę obok wszystkich komponentów, jest nasz procesor, zakupiony już jakiś czas temu i czekał sobie na resztę. Także mamy i procesor. Teraz czas to powolutku wszystko sobie zacząć składać w całość. Czas przejść do montażu płyty głównej w obudowie.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
Jeszcze zanim zamontujemy chłodzenie, warto byłoby usadzić nasz procesor.
I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
Nie zapomnijmy o ściągnięciu folii zabezpieczającej.
I'm finally facing it all, fearless.
I teraz można nałożyć chłodzenie. Nie, nie, nie. A pasta? Ja do tego celu użyję Thermal Grizzly Kryonaut i nakładamy.
Burning the bridge that keeps us.
Teraz założymy
I'm here and I'm feeling fearless.
wentylator.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
Czas jeszcze podpiąć nasze chłodzenie. Ja do tego użyję sobie telefonu, żeby sobie zaświecić, gdzie dokładnie, w którym miejscu to ma być.
Said what you were, I sat still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Następnym krokiem,
Spent all my life holding all of it closely.
jaki wykonamy, będzie zamontowanie kostek odpowiednio w drugi i czwarty slot
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
oraz podpięcie wszelkich kablologii. Widzimy się już po podpięciu wszystkich rzeczy. Ostatnim krokiem, jaki musimy wykonać, jest zamontowanie karty graficznej. Pamiętajmy o tym, aby robić to bardzo delikatnie, bo można uszkodzić gniazdo. Jak słychać, zaskoczyła. Ja sobie od razu ją przykręcę na środku. Będzie mi wygodniej ją później w dwie pozostałe dziurki zakręcić. Jak widzicie, zostało mi tutaj jeszcze jedno wolne miejsce niezaślepione, a to dlatego, że z powrotem w tym miejscu wylądują porty, które mają być jednak nie w tym miejscu. I znowu zgubiłam śrubkę. Ja to mam dzisiaj jakiegoś pecha. Śrubka się znalazła. Trzeba podpiąć jeszcze naszą grafikę. W oto piękny sposób mamy podpięte wszystko jak trzeba.
Także komputer złożony, naklejeczki naklejone, musiały wpaść. Teraz trzeba tą naszą dużą cegiełkę postawić z powrotem na biurko, popodpinać kablami i zrobić pierwsze uruchomienie. Także jak widzicie, komputer wrócił na swoje miejsce z nowymi komponentami. Uruchomiony, działa. Film dokończam w dniu dzisiejszym. Wczoraj napotkałam niewielkie problemy podczas pierwszego uruchomienia, których po prostu uznałam, że nie będę nagrywać. Zrobiłam kilka testów sprawdzających temperaturę oraz obciążenie procesora, jak i oczywiście grafiki, jak współgra z obecnymi komponentami. Na sam koniec chciałabym bardzo wszystkim podziękować, którzy w jakikolwiek sposób mi pomogli zrealizować moje marzenie. Dzięki Wam wierzę, że marzenia naprawdę się potrafią spełniać. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem na jakimś live'ie. Także trzymajcie się. Siema! Już? Ale już? <laughs> Ale że na pewno. Kliknąłeś? Nie, no ja zrobię.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie.
Tak.
Poważnie.
Ja wiedziałam, że tak się to skończy.
Chyba zacznie, kurwa, dopiero.
<laughs> Nie, ja wiedziałam, że to się tak skończy, że ja nie będę w stanie tego nagrać, bo będziesz mi w tym usilnie przeszkadzał.
Ja pierdolę, no kurwa. Zacznij, że gadać, ty rybo jedna, kurwa. Wigilii ci trzeba, żebyś zaczęła gadać po tym opłatku dla zwierząt.
Tak.
Ja pierdolę, kurwa, nie mogę.
Cześć wszystkim. Nieważne.
Ja pierdolę.
Dzięki. Brawo! Jak słychać, zaskoczyła. Zgubiłam gdzieś śrubki. I ostatnią czynność, czyli porty. Montujemy. I znowu zgubiłam śrubkę. Ja to mam dzisiaj jakiegoś pecha. Czy ktoś widział śrubkę mą?